Paulina Mabiala-Czarkowska, dzień dobry.
Dzień dobry.
Czas sprawdzić prognozy. No muszę przyznać, że nad morzem cały czas pogoda dopisuje. Czy ci, którzy postawili na urlop we wrześniu i właśnie postawili na polskie morze, chyba dobrze zrobili, bo tak naprawdę w większej części Polski sporo tych zawirowań, a nad morzem cały czas jakoś ta pogoda jednak się utrzymuje.
No i nad morzem również się troszkę w pogodzie pozmienia. Na dobrą sprawę w ciągu najbliższej doby, ale też w ciągu najbliższych dni ta pogoda będzie się zmieniać całkiem szybko. W tym momencie gdzieniegdzie dużo, dużo słońca, ale w drugiej części dnia ta sytuacja będzie zgoła inna. Jaka? Sprawdźmy na mapach. Zaczniemy od mapy Europy. W tym momencie przez Polskę przechodzą fronty atmosferyczne, ale ulokują się na naszej wschodniej granicy, ponieważ wyż, który w tym momencie znajduje się nad Moskwą, uniemożliwi ich dalszą wędrówkę. To oznacza, że no niestety trochę więcej tego deszczu nam zostawi w naszym kraju. Kolejne fronty już się tworzą nad Atlantykiem, one też czekają na swój moment, żeby ruszyć w naszą stronę. A pogodę na zachodzie, na południu kształtują dalej rozległe wyże. Jutro najcieplejszą stolicą Europy będą Ateny i tam 31 stopni, pełnia słońca. W Rzymie 30, w centrum Europy pogoda deszczowa właśnie przez te fronty. Temperatura od 20 stopni w Wiedniu do 25 w Warszawie, 28 w Budapeszcie i w Bukareszcie. W Oslo tylko 14, podobnie w Dublinie i to są najchłodniejsze stolice Europy. Dzisiaj w drugiej części dnia wzrost zachmurzenia i pomimo tego, że teraz nad morzem bardzo ładnie, tak w drugiej części tam będzie grzmiało, będzie padało. Możliwe burze w okolicy Kołobrzegu, Szczecina, Gorzowa Wielkopolskiego, Zielonej Góry. Dodatkowo deszcze te na Pomorzu Zachodnim, na Kujawach, w Poznaniu, Opolu, Katowicach, ogólnie na południu, ale też na Suwalszczyźnie i Podlasiu. Na pozostałym obszarze bez deszczu i bardzo pogodnie. Temperatura dzisiaj maksymalna do 26 stopni w Rzeszowie. W Zakopanem 20, no i w Kołobrzegu zaledwie 19 stopni. Zbliżająca się noc przyjdzie razem z rozpogodzeniami, te głównie na zachodzie, w centrum oraz gdzieniegdzie na wschodzie kraju. Ale są też miejsca, gdzie będzie padał deszcz, gdzie będzie grzmiało. W Kołobrzegu możliwe błyskawice, w Gdańsku, na Kujawach, w Olsztynie, na Suwalszczyźnie, ogólnie na północnym wschodzie oraz na południu możliwe deszcze i temperatura nocą od 9 stopni w Białymstoku do 15 w Katowicach. Na ten moment ode mnie to wszystko. Dziękuję i do zobaczenia ponownie.